Okej, jesteśmy. Halo, halo, jest tam kto? Nadajemy na żywo, długo nas nie było, znaczy mnie długo nie było na żywo, no ale jest ku temu okazja, aby powiedzieć, co robię w Krośnie, bo akurat tu mnie przywiało tym razem. W Krośnie jestem, bo zwróciła się już dawno do nas o pomoc pewna rodzina, pewnych dwóch braci z mojej miejscowości pod Krosnem. Zostali skazani za przestępstwo, z którym nie mają nic wspólnego. Znaczy przestępstwa w ogóle nie było, tego zacznijmy, z tego wynika, ale sam fakt, że zostali skazani, wyroki oczywiście w zawieszeniu, ale bracia wiadomo, że się z tym nie godzą, bo nic nie zrobili, a zostali skazani i poprosili nas już dawno o pomoc. My jak najbardziej ich wspieramy w ich dążeniu i walce, dlatego też jesteśmy, jutro mecenas dojedzie. Było to w programie Magdy Gębickiej, w raporcie w Polsacie też ta sprawa nagłaśniana była. Ale dobra, to ja na razie tyle sobie tu gadam, ale tutaj chodzi teraz o człowieka, który jest jedną z ofiar tego systemu chorego, a zwłaszcza tego, co się dzieje w tym rejonie Polski, bo to jest nie pierwsza sprawa z tego terenu. Smutna oczywiście też jest informacja taka, że Grzegorz Władyka, którego my żeśmy bardzo wspierali, no niestety został zatrzymany przez policję i dowieziony do więzienia. 5,5 roku za rzekome molestowanie seksualne, czy jakieś tam kochanka swojej żony. Też była głośna, głośna sprawa. No to jest po prostu katastrofa, co tu się dzieje. No ale też jesteśmy po to, aby wam o tym mówić i też to robimy. Jutro będziemy w sądzie. Postaramy się też relacjonować to, co się dzieje tutaj w sądzie w Krośnie, aby się też wiedzieli, z czym przychodzi nam się mierzyć, bo to jest po prostu katastrofa, co się dzieje w tym kraju. No już na razie oddaję tutaj jednego, no może nie z bohaterów, no bo to tak nie można nazwać tego, ale chłopaka, który został wpierniczony w to i skazany, Piotr Pernal.
Witam, jesteśmy w Krośnie. Jutro będzie rozprawa apelacyjna w tutejszym sądzie. Ogólnie sprawa wygląda tak, że zostaliśmy skazani na Rok w zawieszeniu na 2 lata, pomimo tego, że brak jest ewidentnych dowodów na naszą winę. Jedyny dowód w tej sprawie to zeznania świadka, który co rusz to je zmienia, podaje inne wersje odnośnie daty, odnośnie ilości sprawców. I no, mamy po prostu nadzieję, że uda się to zrobić wszystko, co w naszej mocy, żeby ta sprawa się zakończyła pomyślnie.
No mów jeszcze coś, no. Się peszy chłopak, no się wcale nie dziwię. Tutaj też jest no, rozrywka o całą rodzinę ich, no bo to wiadomo, że ta rodzina się boryka tutaj cały czas z czymś takim, że walczą. Mało tego, na prawników wydali majątek. No, wydali majątek, jak to rozmawiałem z rodziną, to na jednego prawnika wydali ponad 100 tysięcy złotych. No to ludzie, to są jakieś absurdalne ceny, co tu się dzieje w ogóle? To jest po prostu masakra, jak oni tych ludzi naciągają. To z każdej strony kopani w dupę są wszyscy w koło i <laughs> jest w porządku. No kurde, no fajnie, kurde, fajnie zarobek pieniędzy na krzywdzie ludzkiej. To rzeczywiście, kurde, jest sposób na dorabianie się, kurde, czegokolwiek. No Piotrek jest troszeczkę, kurde, stremowany, ale tutaj chodzi o to, że rzeczywiście, no jutro jest sprawa apelacyjna, no dla nich bardzo ważna sprawa, no. No my liczymy na to, że rzeczywiście oni zostaną oczyszczeni z tych zarzutów, no bo jeżeli, umówmy się, jeżeli nie ma dowodów na kogokolwiek winę, no to nie ma skazania. No ludzie, nie można naciągać czegoś pod coś i tworzyć coś, aby tylko samemu sobie udowodnić, że ja mam rację, a inni się mylą. Że to jakiś bezsens jest. Ale jak twój brat się trzyma? Bo słyszałem, że z nim jest bardzo kiepsko, bo jeszcze mało tego, że chłopaki siedzieli 3 miesiące w areszcie śledczym. To w ogóle jakiś absurd jest, no. Ale Piotrka brat, no, jest w kiepskim stanie psychicznym. Dzisiaj się spotkałem też z Pawłem i no, jest kiepsko z człowiekiem. No, to trzeba rzeczywiście też, postaramy się też Pawłowi pomóc jakoś, ale powiedz, jak w ogóle wy żeście sobie poradzili po opuszczeniu aresztu, no bo normalni ludzie, młodzi, pracujący, kurczę, tak, rodzina duża, a tu raptownie coś takiego i jesteście w więzieniu, no to ja to rozumiem, ale może ktoś inny tego nie jest w stanie zrozumieć, no to więc właśnie o to chodzi, to weź właśnie wytłumacz, no jak to w ogóle wyglądało?
Mhm. No właśnie, nie każdego spotyka coś takiego, nie? Z dnia na dzień po prostu, nie? No wyglądało to tak po prostu, że najpierw pojawiły się jakieś tam plotki w maju tam 19 roku, no ale my wiadomo nic sobie z tego nie robiliśmy, no bo wiedzieliśmy, że nic nie zrobiliśmy, no to wiedzieliśmy też, że jeśli tego nie zrobiliśmy, no to nikt nam nic nie może zrobić. Jednak w sierpniu tego samego roku, bodajże 30, okazało się, że jednak jest inaczej. Policja nas zatrzymała, No i po prostu trafiliśmy do aresztu. No to wiadomo, no to nie jest codzienna sytuacja. Z początku człowiek przeżywa szok, nie wie, co się dzieje, po jakimś czasie się trochę do tego przyzwyczaja, no i w końcu przyszedł dzień, w którym naszej rodzinie udało się nas wyciągnąć z tego aresztu, no i do dzisiaj no kaucja poszła po 20 tysięcy za jednego.
Ale kaucję zapłaciliście, tak? Mhm.
A dobrze się złożyło, że udało się te pieniądze odzyskać, co wiadomo nie jest łatwą sprawą, ale mówię, mamy rok 2021, no i dalej walczymy w tej sprawie, pomimo tego, że mi...
Ale jak brat? Jak w ogóle w tym więzieniu było? Bo wiem, że tutaj brat tam miał rzeczywiście, no to ty żeś to troszeczkę lepiej, bo masz twardszy charakter, ale brat akurat, kurczę, przeżył to strasznie, tak? I
No to wiadomo, to zamknięcie bardzo źle na niego wpłynęło. Ja ogólnie się trochę z tym oswoiłem i jakoś sobie z tym poradziłem, no ale brat no nie radzi sobie z tym trochę i jest przygnębiony, przybity ogólnie, no.
no właśnie.
Ja go bardzo dobrze rozumiem, no bo wiem, że to spotkało go po prostu nie z jego winy i obaj jesteśmy niewinni, ale mimo tego musimy się z tym mierzyć, co jest dla nas niezrozumiałe i w ogóle nie do pojęcia, że bez dowodów, bez jakichkolwiek normalnie,
Spokojnie.
bez jakichkolwiek, no jak to nazwać?
No spokojnie, nie denerwuj się, bo to każdy rozumie chyba raczej.
Nie, znaczy nie mogę znaleźć słowa.
Bez poszlak, bez jakichkolwiek powiązań, czegokolwiek, no.
No właśnie, no zmiany dat i tak dalej, zmiana zeznań głównego świadka.
Mhm.
Mimo to sąd orzekł naszą winę i musimy po prostu się apelować i walczyć dalej.
No niestety, no tak to wygląda, widzicie, no bo to jest po prostu jakaś masakra. Młodzi ludzie i muszą przechodzić, mówię, rodzina jest bardzo duża, bardzo fajna rodzina, bardzo spokojna, pracowita, bo byłem dzisiaj w domu, spotkałem się i z mamą, i z siostrą, która bardzo też walczy o braci, no i z braćmi, to jest bardzo duża rodzina. Już nie będę mówił, ilu rodzeństwa jest, bo <laughs> jest ich bardzo dużo, <laughs> ale są zajebiści po prostu, no to nie ma co mówić nawet. No i aż trudno uwierzyć po prostu, to nie da rady opisać tego, co tu się dzieje. No mówię, to jest kolejna sprawa, z którą my tu się mierzymy. Znaczy chcemy wam przedstawiać między innymi, bo to się nie ma z czym mierzyć, bo co będą chcieli, to zrobią. Tutaj chodzi, żeby uświadamiać ludzi, was wszystkich, kurde, co się dzieje w ogóle tutaj w kraju, jak to wygląda w ogóle ten cały system, że mogą robić sobie z nami, co im się podoba, po prostu. Nikt za nic odpowiedzialności nie ponosi, no bo i za co ma ponieść odpowiedzialność, bo według nich wszystko jest w porządku, <laughs> kurde, no. Tylko, no niestety, no kurde, no tak zawsze jest, że zawsze ci najbiedniejsi dostają po dupie, no kurczę, no ale no, bądźmy dobrej myśli. No jutro jest sprawa, mówię, jesteśmy, jeszcze przyjedzie tutaj wsparcie takie bardzo, bardzo myślę, że fajne. Jutro się dowiecie, kto to będzie. To jest osoba, z którą Ja współpracuję już bardzo długo, niejednokrotnie w Sejmie się żeśmy widywali, na zaproszenie w ogóle tego człowieka ja w Sejmie byłem. Znakomity człowiek, za komuny siedział w więzieniu tak samo. No, jutro zobaczycie, kto to będzie. No, myślę, że jutro już stowarzyszenie moje po prostu idzie o znaczny krok do góry, bo będziemy zawiązywać współpracę tutaj z innym stowarzyszeniem i po prostu siły łączymy już tak na maksa, aby naprawdę brać się do roboty. No tu nie ma co, chociaż i tak do roboty się bierzemy, bo robimy dużo. No samo to, że znaczy człowiek tutaj przyjechał jest, no kurczę, no droga była bardzo ciężka tutaj, bo <laughs> tyle godzin jechać, to masakra, no ale no trzeba, no kurde, no to nie ma co nawet, no. To jest praca i myślę, że damy z siebie wszystko, żeby tych ludzi wybronić i być cały czas tam, gdzie nas potrzebują, no. No to co, no kochani, no to widzimy się jutro. Jutro jeszcze coś rzucimy, jakąś relację i trzymajcie kciuki za chłopaków tutaj, bo naprawdę są zajebiści chłopacy, po prostu, no. To jest, no ja wiem, co mówię bynajmniej, co nie, no gigantów to ja wyczuję, po prostu mam już tak węch, jeżeli chodzi o gigantów, hachmentów, już tak wyrobiony, że po prostu wyczuję ich na odległość, no. Doświadczenie moje życiowe, ja mogę powiedzieć o doświadczeniu życiowym jest takie, że po prostu wyczuwam takich gości, no i tutaj nie wyczuwam po prostu niczego złego, normalni ludzie, porobieni po prostu przez system, no i już. No, także trzymajcie się, jutro się odzywam, myślę, że teraz będziemy częściej się widywać, bo i więcej spraw, na więcej spraw będę jeździł, także będę relacjonował, będę starał się też, żeby tutaj też się ludzie wypowiadali poszkodowani, bo też jest taki zamysł właśnie z kanałem na YouTube stowarzyszenia, już powoli uruchamiamy to, to jest już taki pierwszy efekt tego, jak to mniej więcej będzie wyglądało. Stawiamy na normalność, na uczciwość, tak abyście wy też się czuli, że tu nie jest nic napędzane i robimy robotę swoją. Także trzymajcie się, do następnego spotkania. Jeszcze oddaję wam Piotra na chwilę.
Witam.
Witam, już było witam.
<laughs> Witam. No dobra.
Nie denerwuj się, Piotrek.
<coughs> Trzymajcie kciuki, mam nadzieję, że jutro wszystko pójdzie dobrze i do zobaczenia, cześć.
Tak. No. Trzymajcie się, ludziska.